And make them unable to believe the truth. Spurgeon said, Christ did not with his blood the Pope could come in and steal.
Charles Spurgeon powiedział, że Chrystus nie odkupił swojego Kościoła swoją krwią, żeby papież mógł ukraść jego chwałę.
He never came from heaven.
Papież nie przyszedł z nieba na ziemię.
He never poured out his
On nie przelał swojego serca, by odkupić ludzi.
That a poor sinner, a mere man, should be set up on high to be admired by all the nations and to call himself God's representative on earth?
Czy grzesznik, zwykły człowiek ma być wynoszony, by był podziwiany przez wszystkie narody i nazywać się reprezentantem Boga na ziemi?
Christ has always been the head of Spurgeon knew the reformers knew what any true student of Scripture knows, that the Pope top of the military system, and particularly at the top of the military.
To Chrystus zawsze był głową swojego Kościoła. Spurgeon wiedział to, co wiedzieli reformatorzy, to, co wie każdy prawdziwy badacz Pisma. A mianowicie, że papież stoi na szczycie nieprawego systemu, a zwłaszcza stoi on na szczycie nieprawego kapłaństwa.
And Spurgeon wrote this: when a fellow comes forward in all sorts of curious garments, he says he's a priest.
I Spurgeon napisał, kiedy jakiś człowiek wychodzi w jakiejś osobliwej szacie i mówi, że jest kapłanem, najbiedniejsze dziecko Boże może powiedzieć: idź precz i nie zajmuj mojego miejsca, to ja jestem kapłanem.
The poorest child of God may say, stand away and don't interfere with my office. I am a priest. I know not what you may be, but surely must be a priest of the
Nie wiem, kim ty możesz być, zapewne musisz być jednym z kapłanów demona Beliala, bo jedyna wzmianka w piśmie o ornatowych szatach związana jest z kultem Beliala.
Only mention Scripture is the temple of Baal. The priesthood belongs to all the saints.
Kapłaństwo należy do wszystkich wierzących.
They sometimes call you laity, but the Holy Ghost says of all the saints, you are God's clerks.
Oni czasami nazywają was świeckimi, ale Duch Święty mówi o wszystkich wierzących: wy jesteście Bożym klerem, wy jesteście Bożym duchowieństwem.
Every child of God is a clergy leader.
Każde dziecko Boże jest kapłanem lub kapłanką, nie ma kasty kapłanów w Nowym Testamencie.
There are no priestly distinctions in Scripture. Away with them, says Spurgeon.
Precz z nimi, mówi Spurgeon, precz z nimi na wieki.
Away with them. The prayer book says, then shall the priest say.
Modlitewnik mówi, następnie kapłan mówi.
What a pity that word was ever at all.
Co za szkoda, że użyto tam w ogóle tego słowa.
The very word priest has such a smell of sulfur of Rome about it, so long as it remains in ill savor.
Samo słowo kapłan jest tak związane z Rzymem, że lepiej go w ogóle nie używać.
Call yourself a priest.
Chce pan się nazywać księdzem?
I wonder men are not ashamed of the title.
Dziwi mnie, że ludzie nie wstydzą się tej nazwy. Kiedy przypominam sobie, co zrobili księża w ciągu wieków, co zrobili księża związani z Kościołem Rzymskim, to powtarzam, co często zwykłem mawiać.
Priests have done in all ages have done. I sooner in the spot the devil than
Wolałbym, żeby jakiś przechodzeń wskazał na mnie palcem, krzycząc diable, niż miałby nazwać mnie księdzem.
that is
Bo chociaż diabeł jest niewyobrażalnie zły, to nie udało mu się jeszcze dokonać tyle okrutnych przestępstw pod płaszczykiem wyjątkowego kapłaństwa.
that may be delivered, but the priesthood of God's saints,
Ale kapłaństwo Bożych Świętych, kapłaństwo świętości, które ofiarowuje modlitwę i uwielbienie Bogu, my je posiadamy, bo Ty uczyniłeś nas kapłanami.
the offers prayer of praise this we have, because thou hast made us. That is what the saints are.
Tym właśnie są wszyscy prawdziwi wierzący.
The empire, then, is in the uh, view of these God front line for Satan.
Rzym jest od wieków uznawany przez Bożych ludzi za linię frontu szatana.
And for Spurgeon, Rome was a deadly enemy as well as Spurgeon said we must have no truce and make no treaty with Rome.
Dla Spurgeona Rzym był śmiertelnym wrogiem, jak również polem misyjnym. Spurgeon powiedział, że nie możemy wchodzić w żadne układy ani porozumienia z Rzymem. Powiedział:
War, knife war, peace there cannot be.
wojna, wojna z tym miastem. Nie może być pokoju.
She cannot have peace with us.
Ono nie może mieć pokoju z nami, my nie możemy mieć pokoju z nim.
We cannot have peace with her. She hates the true church.
Ono nienawidzi prawdziwego Kościoła, my odpowiadamy, że nienawiść ta jest odwzajemniona.
We can only say that the hatred is reciprocated. We would not hand over We would not touch any hair of their heads.
Nie uczynimy żadnej krzywdy rzymskim kapłanom, nawet się do nich nie zbliżymy.
Let them be free, but their doctrine will be destroyed from the face of the earth.
Niech będą wolni, ale ich naukę będziemy potępiać jako naukę demonów.
Let it perish, that evil fat of into smoke.
Więc Boże spraw, by przepadła i niech to zło stanie się jak tłuszcz barani i niech spłonie z dymem, tak niech spłonie z dymem.
Let it be smoke, yea, into smoke, let it go smoke. Preaching that in the tabernacle in London.
Spurgeon głosił to w Tabernacle w Londynie.
Go on to say, we must fight the Lord's battles against this giant error, whatever shape it takes.
Mówił on, że musimy walczyć w bitwie pańskiej z tą ogromną herezją, niezależnie jaką formę przybierze.
And so must we do with every error that pollutes the church.
Tak musimy robić z każdą herezją, która zanieczyszcza Kościół, zdusić ją całkowicie, żeby nic nie pozostało.
Slay it utterly, none escape. Fight the Lord's battles, though that is evangelical church.
Mamy walczyć w bitwie Pana, nawet jeśli herezje te są w ewangelicznym Kościele, to i tak musimy je zniszczyć.
We stand on those shoulders.
My popieramy to stanowisko.
What is our response to this current issue?
Jaka jest nasza odpowiedź? Wejść w porozumienie z Rzymem?
Are we going to betray the martyrs?
Czy zamierzamy zdradzić męczenników?
Are we going to betray the history?
Czy zamierzamy zdradzić historię naszej wiary? Czy zamierzamy zdradzić tych, którzy żyli i umierali, by przekazać nam prawdę?
Betray die? Are we going to betray
Czy zamierzamy zdradzić Tyndala, Lutra, Kalwina i całą resztę?
Tyndale, all the rest? Are we so senseless?
Czy jesteśmy tak nieczuli?
Are we so blind?
Czy jesteśmy tak ślepi?
Are we so ignorant? Are we so faithless?
Czy jesteśmy takimi ignorantami?
Are we so cowardly?
Czy jesteśmy tak niewierni? Czy jesteśmy takimi tchórzami, że nie podejmiemy walki?
We will not. The doctrinal ignorance of the evangelical church is
Doktrynalna ignorancja Kościoła ewangelicznego jest szokująca.
matched only by its cowardice.
Przewyższa ją chyba tylko jego tchórzostwo.
And that has certainly been
To wyraźnie zostało uwidocznione podczas pogrzebu papieża i wyboru nowego.
in the recent the installation of his successor. The promotion of Catholicism we've seen in the last few months
Promowanie katolicyzmu, które obserwowaliśmy w mediach przez ostatnie miesiące, nie ma podobnych sobie w historii.
is the single greatest of the Catholic system in the history of that system.
Jest to największe w historii promowanie rzymskokatolickiego systemu.
Set aside the sickening pedophilia
Media na całym świecie przestały informować o licznych przypadkach ohydnej pedofilii wśród księży, aby przyłączyć się do zachwalania tej religii, jakby była bez zarzutu.
pomp and circumstance It is a classic illustration of the old story of the emperor.
Jest to klasyczny przykład starej historii nowych szat cesarza.
Spiritually, it's naked.
Duchowo jest to nagość.
Here we are, the very time Catholicism sees through the devil's medium, since he controls Both.
I teraz rzymski katolicyzm jest wystawiony na pokaz przez media kontrolowane przez diabła.
Its greatest exposure.
Właśnie teraz oferuje światu największe uwodzenie.
It is perpetrating on the world its greatest deception. It is bringing to the world its
Przynosi światu potępiające zwiedzenie, jakiego jeszcze nigdy nie było.
never. And Protestants and evangelicals
I reprezentanci protestantyzmu i ewangelicyzmu po prostu przyklaskują temu.
and its damn
I nie widzą zła w potępiających herezjach tej religii.
media, have you noticed how uncritical they are?
Czy zauważyliście krytyków katolicyzmu w mediach?
You notice how they never bring up the
Czy zauważyliście, w jaki sposób mówi się o skandalach księży?
we hear people say, well, Catholicism is a different denomination.
Słyszymy, jak ludzie mówią. Katolicyzm to inne chrześcijańskie wyznanie.
Catholicism isn't a different denomination. It's a different religion.
Katolicyzm to nie jest inne wyznanie chrześcijańskie, to jest inna religia.
I don't think people know the difference between the denomination and religion.
Ludzie chyba nie znają różnicy pomiędzy wyznaniem a religią. Czy Rzym się zmienił?
Rome, Rome morphs.
Nie. Rzym przeobraża się. Rzym jest kameleonem, przybierze dowolny kształt w zależności od potrzeby.
Rome is a chameleon. Whatever it needs to be, it makes whatever it takes.
Zrobi wszystko, aby nie być rozpoznany. W ten sposób diabeł zawsze działa. Zmienia się, aby stać się tym, co podoba się ludziom.
Wins over people. But here is
A tutaj ewangeliczny protestantyzm opuszcza zdrową naukę.
Protestant evangelicalism abandons sound doctrine, shaming the name
Przynosi hańbę imieniu Chrystusa na oczach całego świata.
and adding bold relief so the whole world can see. And the world was watching the death of
Świat oglądał pogrzeb Jana Pawła drugiego, wielbiąc tego człowieka w bezprecedensowy sposób.
spectacle. And the question came up, is
A ludzie pytają się, czy papież jest w niebie.
I hear all these people say,
Ludzie odpowiadają, tak, tak.
people have asked me, is,
Gdy ludzie zapytali mnie, czy papież jest w niebie, odpowiedziałem,
and my answer is, is the Pope Catholic?
czy papież jest katolikiem?
Isn't that the answer?
Czy to nie jest odpowiedź?
I think he is.
Myślę, że jest on katolikiem.
I think the Pope is Catholic. Does he believe Catholic theology?
Czy wierzy on w katolicką teologię? Tak.
He is the guardian of Catholic theology.
Jest on obrońcą katolickiej teologii.
Get to heaven by works,
Czy na niebo trzeba sobie zasłużyć uczynkami, modlitwą do Maryi, pokutą, chrztem, spowiedzią, różańcem?
by confession, rosary? No.
Nie.
This is another gospel.
To jest inna Ewangelia.
This is not the true gospel.
To nie jest prawdziwa Ewangelia.
A couple of weeks ago, uh, message talked about the nature of saving faith.
Kilka tygodni temu mówiłem o naturze zbawiającej wiary.
And we reminded you, salvation is by faith, not in Catholicism.
Przypominałem, że zbawienie jest wyłącznie przez wiarę. To nie jest nauka w Kościele katolickim.
Not grace.
Tam jest mieszanka łaski, wiary i uczynków.
But we know what the New Testament teaches.
Ale wiemy, czego naucza Nowy Testament.
Romans twenty-seven
Rzymian trzy dwadzieścia mówi, że z uczynków zakonu nie będzie usprawiedliwiony przed Bogiem żaden człowiek.
by God justifies those who faith in
Rzymian trzy dwadzieścia sześć. Bóg usprawiedliwia tego, który ma wiarę w Jezusa.
faith alone, Christ alone.
Wiara wyłącznie.
Romans three twenty-eight, maintain justified by faith apart from the law.
Chrystus wyłącznie. Rzymian trzy dwadzieścia osiem. Utrzymujemy, że człowiek jest usprawiedliwiony przez wiarę, niezależnie
Romans four.